Nazywam się Joanna Baranowska i już od jedenastu lat wspieram rodziców w budowaniu bliskości, frajdy i skuteczności w relacjach z dziećmi. Witam Cię w podcaście nie tylko o pozytywnej dyscyplinie. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Pozytywna Dyscyplina, czyli więcej frajdy w rodzicielstwie. Nazywam się Joasia Baranowska i od kilku odcinków zgłębiamy coś, co nazywam game changerami wychowawczymi. Jakie to jest trudne słowo. Mówiliśmy o tym, jak działa mózg, mówiliśmy o tym, co to są cele w rodzicielstwie według pozytywnej dyscypliny. Mówiliśmy o tym, do czego służą narzędzia w pozytywnej dyscyplinie, a do czego nie. Mówiliśmy o tym, czym jest przynależność i znaczenie, a także o tym, jaka jest pierwsza błędna strategia zachowania, czyli uwaga. Drugą błędną strategią jest władza. No i teraz ważne pytanie, czy rodzic zawsze musi wygrać z dzieckiem? Bo to o tym jest walka o władzę. Wygrać, czyli zmusić dziecko, żeby się zachowywało tak, jak ten rodzic chce. No i o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. Jak to się dzieje, że dzieci z nami walczą, jak to się dzieje, że my podejmujemy tą rękawicę i też z nimi walczymy i czym to się kończy, jeśli to my pierwsi nie zrezygnujemy z, z walki o władzę na rzecz bardziej konstruktywnych i lepszych form funkcjonowania w rodzinie. No i teraz znowu bym chciała zacząć od przykładu. Nie będę odrabiać pracy domowej, będziesz odrabiać pracę domową, musisz odrobić pracę domową. Nie będę odrabiać pracy domową, nie zmusisz mnie do tego. Ja cię nie zmuszę, to cię nauczycielka zmusi. Będziesz mieć jedynkę, jak ty sobie to wyobrażasz? A w ogóle to szlaban na wszystko. No i tutaj myślę, że możemy położyć kurtynę, jeśli chodzi o, o walkę o władzę, ponieważ ta scenka pewnie <laughs> jest wam znana, to pewnie w wielu różnych odmianach. Walka o władzę to są takie sytuacje, w których mamy poczucie, że dziecko chce nas zmusić do zrobienia czegoś, kup mi te klocki, albo wychodzi z taką postawą, do niczego mnie nie zmusisz. To pewnie częściej się pojawia, chociaż nie wiem, nie prowadziłam statystyk. No i teraz znowu przypomnijcie sobie tą górę lodową. Góra lodowa to jest ta metafora, na której sobie na szkoleniach pokazujemy właśnie to, jak działa, jak wygląda zachowanie. Góra lodowa większość, większą część ma pod powierzchnią wody, dziewięćdziesiąt procent, to jest to, czego nie widzimy i tak samo jest w zachowaniu. Zachowaniem jest ten wierzchołek góry lodowej. Dziecko się jakoś zachowuje i teraz tak, my możemy reagować albo na wierzchołek, albo możemy reagować na to, co się dzieje pod powierzchnią wody. Jeśli próbujemy pchać górę lodową za wierzchołek, co właśnie było widać w tej scence, no to do czego to doprowadzi? No szczerze powiedziawszy, do poobijanych rąk na przykład, albo no do niczego generalnie, no bo skoro większy ciężar góry lodowej jest pod powierzchnią wody, to nie jesteśmy w stanie, nie wiem, zmienić kierunku płynięcia góry lodowej, pchając za wierzchołek. A nawet jeśli będziemy naciskać na ten wierzchołek, to on się na chwilę schowa, po to, czyli to zachowanie przestanie być widoczne, ale nie dlatego, że problem zniknął, tylko dlatego, że ciągle jesteśmy w, ogólnie w walce o władzę ze swoim dzieckiem, tylko że ten wierzchołek zaraz wyskoczy w innym miejscu, czyli zaraz będziemy mieć problem z rozkładaniem talerzy, z obowiązkami i czasem rzeczywiście rodzice nas pytają, nie mogę się dogadać z moim dzieckiem, co ja mówię, to on wszystko na pop- w poprzek, cały czas awantura, w ogóle co ja mam z tym zrobić? Jeśli nic nie działa, to w takim razie możesz zastanowić się nad tym, żeby troszeczkę zrobić krok w tył, to już o tym wspominałam, o tym kroku w tył, po to, żeby poobserwować swoje dziecko, ale też w pozytywnej dyscyplinie mówimy, jeśli żadne narzędzia wychowawcze nie działają, to znaczy, że musisz odbudować relacje i na tym się skoncentruj. I być może to jest taki moment, że warto odpuścić dziecku jakąś część obowiązków, albo nie wiem, wszystko odpuścić, jeśli to jest taki moment. Po to, żeby złapać dystans, bo naprawdę nawet jeśli mamy pewne hipotezy dotyczące tego, co się dzieje pod powierzchnią wody danego zachowania, czyli to, to czego nie widzimy. I tutaj zaraz wam opowiem o tej błędnej strategii, bo to jest jedna z hipotez, ale może być tak, że nie widzimy jakichś przyczyn, bo się na tym nie znamy. Nie wiem. Wasze dziecko być może, nie wiem, właśnie dostało jakiejś alergii, czuje się z tym źle i paskudnie. No i oczywiście błędne strategie mogą mieć znaczenie, ale ono i tak cały czas będzie czuło się źle, nie wiem, ma jakieś niestrawności, cokolwiek, czego nie do końca jeszcze widzimy, ale już widzimy w pogorszeniu zachowania. I próbujemy reagować na zachowanie, kiedy tak naprawdę nie widzimy jakiś problem, a trzeba dziecko zabrać do gastrologa. Albo dziecko, czy tam gdzieś alergologa. Albo dziecko zachowuje się źle, cały czas coś tam robi, ale może trzeba po prostu iść do okulisty, do laryngologa, do psychologa albo do psychiatry, po to, żeby pomógł nam zrozumieć, co się dzieje z naszym dzieckiem, czego nie widzimy. Więc oczywiście błędne strategie zachowania są super wsparciem i jednocześnie może się okazać, że to wszystko, co jest w pozytywnej dyscyplinie, to będzie za mało. W waszym konkretnym przypadku, w moim konkretnym przypadku było to za mało. I dopóki, i dopiero kiedy sobie to uświadomiłam, sięgnęłam po wsparcie specjalistów, okazało się, że są jeszcze inne rzeczy, którymi potrzebujemy się zająć. To tak na marginesie, myślę, bardzo ważnym. No ale dobra, wracając do błędnej strategii władzy. Jak to w ogóle mm, działa? Widzimy zachowanie, widzimy jakieś trudne zachowanie dziecka, które jest walką o władzę z nami, co często podejmujemy, bo skoro, no kto tu będzie nam, nie wiem, takie powiedzonka były za moje, w czasach mojego dzieciństwa, co wolno wojewodzie, to nie tobie, nic nie można dokończyć. Albo, że, że dorosłemu wolno więcej, albo, że ty mi tu nie będziesz mówić, co ja mam robić, albo czy, czy ty, ty mi tu nie będziesz rządzić w domu, bo ty masz robić to, co ja do ciebie mówię. Dobra, może wystarczy <laughs> tych niedobrych przykładów.
No w każdym razie tak, zaczynamy walczyć o władzę, dlatego że czujemy, że nasz rodzicielski autorytet jest podważany. Wiecie, ten autorytet, który sprawia, urodzi, jak dziecko się urodziło, to tam było takie pudełeczko i tam był ten rodzicielski autorytet i tam była taka tabletka, trzeba było ją połknąć. Połknęliście? I to was wyposaża w ten autorytet, że jak mówicie dziecku, to ono robi. Nie łykaliście? Hm. To może to jest ten powód. Dobra. Autorytet to jest coś takiego, skąd on się w ogóle bierze? Wyobraźcie sobie osobę, która jest dla was autorytetem, albo kogoś, kto czuliście, że was, nie wiem, wspiera, jest blisko. Yy, czuliście, że chcecie tej osoby wysłuchać naprawdę i na przykład za nią podążyć. To są zwykle osoby, które się nie wywyższają, to są zwykle osoby, które budują dobrą relację i też wysłuchują, nie oceniają, nie czujemy się przy nich oceniani. Czujemy, że możemy zwierzyć się z tej głupoty, co zrobiliśmy, a ona powie, no stary, albo no dziewczyno. No tak bywa, no. Pozbieramy się i zrobimy coś z tym dobrego, tak? No i jakby to jest wtedy, jakby z tego wynika autorytet, a nie z tego, że jesteśmy rodzicem. Poza tym ta nasza potrzeba wygrywania z dzieckiem to też jest troszeczkę błędna e, ta ślepa uliczka. Ślepa uliczka, bo jeśli my chcemy wygrywać z dzieckiem, zmusza, zmusić je, no nie, wolelibyśmy nie zmuszać, żeby dzieci same chciały, no to tak. No ale jeśli już nie chcą, to czasem wolimy je zmusić niż odpuścić. E, to trochę jest tak, doprowadza do tego, że nasze dziecko w tej relacji staje się przegranym. Czy my chcemy, żeby dziecko budowało w sobie postawę przegranego i żeby przegrywało w różnych relacjach? Bo to, w jakiej jest z nami relacji, jest potem wzorcem do innych relacji. No nie chcemy tego. Dlatego w pozytywnej dyscyplinie raczej wyskakujemy z tego wygrywania, przegrywania na rzecz szukania rozwiązań wygrane, wygrane. Dobrze, ale wracając do konkretnie pozytywnej dyscypliny i tej błędnej strategii. Jeśli dziecko ma błędne przekonanie, że jest ważne i przynależy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rządzi, albo kiedy nie pozwoli, żeby nim rządzono, to my właściwie bardziej by, byśmy chcieli, żeby ono rozwijało takie przekonanie, że jestem ważna i przynależę, niezależnie od tego, czy w danym momencie rządzę, czy nie. Oczywiście wszyscy ludzie preferują mieć wpływ na swoje życie i chcą, żeby sprawy szły po ich myśli, ale to jest zdrowa postawa. A właśnie tą błędną postawą, niekonstruktywną jest ten przymus, że ja muszę rządzić. Ja muszę sprawić, żeby moje dziecko rozpakowała zmywarkę. No to znaczy, że my też jesteśmy w błędnej strategii.
władzy i klapka nam zapewne już dawno odskoczyła i odleciała na, w siną dal. Klapka, czyli kora nowa, o której mówiłam w części o mózgu. I właśnie jesteśmy na poziomie gada i zmuszamy dziecko do tego, żeby rozpakowało zmywarkę wszelkimi możliwymi sposobami, maczugą także. Takimi sposobami, które jak będziemy już nie zaślepieni złością, to będziemy się ich wstydzić. No to tego nie chcemy. Ja tak dużo mówię o tym, bo być może jest to <laughs> bardzo taki mój temat. No dobrze, więc oddech robimy, bierzemy krok w tył, odnajdujemy swoją klapkę, czyli korę nową, gdzie ona tam odleciała, odfrunęła, domykamy ją i sobie patrzymy, co się właściwie dzieje. To jest taka przestrzeń na to, żeby tutaj, no dobra, wchodzimy z narzędziami pozytywnej dyscypliny. Narzędzie numer jeden. Narzędziem numer jeden, szczególnie dobrym w, u młodszych być może dzieci, ale też w takich prostszych sytuacjach, albo wtedy, kiedy już pozyskaliśmy dziecko do współpracy, jest ograniczony wybór. Jak mamy z dzieckiem relację i już jakby my się uspokoiliśmy, możemy powiedzieć, wiesz co, słuchaj, no sprawa jest taka, no potrzebujemy ogarnąć, ogarnąć tą kuchnię, no ja jestem z tym sama i, i potrzebuję twojej pomocy, to co? E, wycierasz blat, czy rozpakowujesz zmywarkę? Co, jak, jak się tym dzielimy? Daliśmy dziecku ograniczony wybór, ono ma więcej przestrzeni na to, żeby zadecydować samodzielnie i żadne narzędzie jednocześnie nie, nie zagwarantuje nam skuteczności stuprocentowej. Żadne. No oczywiście zmuszanie dziecko i straszenie karami też nic nam nie zagwarantuje, więc tu jest akurat podobnie. Ale wiemy chociaż, że działamy w sposób pełen szacunku. Drugim sposobem jest planowanie, bo chodzi tutaj o to w ogóle przy błędnej strategii władzy, żeby podzielić się z dzieckiem wła- z dzieckiem władzą tak, żeby ono było w stanie wykorzystywać władzę w bardziej konstruktywny sposób. Więc ja mówię, słuchaj, weź trochę władzy i zadecyduj to czy tamto, ograniczony wybór. Albo mówię, weź tą władzę, którą tak bardzo chcesz mieć i powiedz mi, to jak możemy w takim razie e, zrobić plan obowiązków w naszym domu, zapisać sobie, kto kiedy co robi, żeby potem była jasność, żebyś ty czuł, że to jest bardziej twoja decyzja. Albo e, weź sobie tą władzę, na której ci zależy i powiedz mi, jaki masz plan na odrobienie pracy domowej. Bo od czego zaczniesz, albo y, jakie są poszczególne kroki, czy, czy jest coś, w czym potrzebujesz pomocy, coś na przykład paraliżuje, jest ci w tym trudno. Czyli w, we władzy, w tej błędnej strategii władzy chodzi o to, żeby z takiej pozycji wyrywania sobie władzy wzajemnie, rodzic-dziecko i udowadniania, kto ma jej więcej, przejść na taką pozycję, jesteś ważny, władza jest okej, yy, i jesteś rosnącym człowiekiem, który z czasem będzie miał coraz więcej władzy. Już teraz ma pewną ilość władzy. Dwulatek może mieć władzę, czy założy prawego buta, czy lewego buta, co zje na śniadanie, w co się ubierze i tak dalej. Jest cała masa rzeczy, co do których może zadecydować.
I dziecko z czasem potrzebuje mieć coraz więcej tej przestrzeni, którą my mu dajemy. Ja sobie zawsze o tym myślę jako o budowaniu takiego wybiegu dla tych naszych rosnących dzieciaków, że to jest ta bezpieczna przestrzeń. To my mówimy dziecku, okej, daję ci teraz tyle przestrzeni, a potem daję więcej, a potem jeszcze więcej i wiem, że jak będzie trenować wewnątrz tej przestrzeni, i to nie tylko chodzi o władzę, ale jeśli będzie trenować wewnątrz przestrzeni, to będzie bezpiecznie, bo to ja o tym decyduję jako rodzic, ile tej przestrzeni chcę dać. I warto jest myśleć o tym, żeby dać trochę więcej, bo my jesteśmy jacyś sparaliżowani lękiem. Takie, nie chcę tutaj za nikogo mówić, ale takie mam wrażenie kulturowe, że, że boimy się, że dziecko nie może iść do sklepu samo, nie może spytać, nie może czegoś tam. Obserwuj to u siebie, jak to u ciebie jest, czy to jest lęk, czy dużo tego lęku, czy on jest racjonalny, czy on jest nieracjonalny, jak możesz dać dla ciebie w taki poczu- z poczuciem bezpieczeństwa twoim także ten sposób znaleźć, żeby dać twojemu dziecku więcej przestrzeni. Nie wiem, jak mój syn zaczynał jeździć tramwajem, jak miał, nie wiem, powiedzmy dziesięć lat, czy już nie pamiętam ile, to wsadzał go mąż w tramwaj w jedno, na jednym, na jednym przystanku, a moja mama na innym przystanku go odbierała, tak? To był sposób na to, żebyśmy zapewnili mu, mu my czuli się bezpiecznie z nim w takiej nowej sytuacji. I y, nie chodzi właśnie o to, żeby wrzucać dziecko na głęboką wodę, tylko właśnie, żeby poszukać takiego sposobu, że dziecko dostaje więcej przestrzeni i my czujemy się z tym bezpiecznie. No dobrze, czyli co? Mamy już dwa narzędzia. Pierwsze narzędzie, ograniczony wybór, drugie narzędzie, planowanie. No dobra, to jakie jest to trzecie narzędzie tajemnicze w radzeniu sobie z tą błędną strategią władzy? Trzecim narzędziem jest, <laughs> uwaga, bardzo trudna rzecz. Zauważenie sobie, po prostu zrobienie takiej refleksji. Aha, my walczymy o władzę. Okej, nie musimy tego robić, zrobię krok w tył. Zrobię krok w tył, o, zastanowię się i nawet możesz powiedzieć na głos. Aha, walczymy teraz o władzę. Najpierw twoje dzieci się będą na ciebie źle, pa- źle patrzeć, dziwnie, ale potem, już chwilę potem będzie dużo lepiej. <laughs> Bo ty też sobie to powiesz na głos i to ci pomoże nie brnąć w to dalej. Nie brnąć dalej w gada. No dobrze, no to mm, myślę, że możemy już tutaj na, w tym miejscu zakończyć. Jestem ciekawa, jakie masz pytania, um, bo oczywiście na pewno będziesz mieć dużo pytań takich konkretnych. No dobrze, a jak w moim przypadku tego trzylatka, a jak w moim przypadku nastolatka, a ja w ogóle próbowałem tego czy tamtego. No i tu raz, te, tutaj muszę was odesłać do jedynego miejsca, gdzie jesteście w stanie naprawdę wypracować y, rozwiązania dopasowane do twoich, do waszych sytuacji. E, jakie to jest miejsce? Warsztat pozytywnej dyscypliny. Nie zrobisz tego słuchając podcast. Trudno będzie to zrobić w kursie online, chociaż mamy tam więcej e, ćwiczeń na żywo. E, ciężko będzie to zrobić z książką, chociaż ja uwielbiam książki pozytywnej dyscypliny, bo są bardzo, bardzo konkretne, ale czasem jest tak, że potrzebujesz właśnie tego super konkretnego rozwiązania i zrobisz to tylko na warsztacie podczas takiego modułu Rodzice pomagają rodzicom, gdzie przedstawiasz konkretną sytuację z twoim dzieckiem i wspólnie po najpierw przeprowadzeniu scenek burzujecie, szukacie rozwiązań w kartach narzędzi wychowawczych i jest zaskakujące, że wtedy właśnie na spokojnie, kiedy masz domkniętą korę nową, jesteś w stanie wymyślić może nie setki, <laughs> ale kilkanaście z pomocą grupy, może kilkadziesiąt rozwiązań, które możesz testować, bo nie ma jednego dobrego rozwiązania. Jest wiele, wiele różnych rozwiązań, różnych sposobów, na które możesz zmienić reagowanie w różnych relacjach z twoimi dziećmi, z twoim dzieckiem, które będą bardziej pozytywne niż krzyk, niż szantaż, niż zmuszanie. Pamiętacie ten moduł o celach w rodzicielstwie, w którym sobie zrobiliśmy listę narzędzi, którymi posługujemy się tak kulturowo. No jest tego mało, a tych rozwiązań rodzicielskich z pozytywnej dyscypliny, które są pełne szacunku i miłości i takie wychodzą z poziomu kory nowej i tego racjonalnego mózgu, jest bardzo dużo. I do tego, do tego Cię serdecznie zachęcam. Asia Baranowska, prekursorka pozytywnej dyscypliny.